Witajcie, przyjaciele. Znajdujemy się na łowisku Perła Mazowsza. Wreszcie tu dotarłem, ponieważ cały rok jakoś nie mogłem tego zrobić. Miałem sporo wyjazdów, a ta woda jest naprawdę blisko mojego miejsca zamieszkania, więc musiałem się tutaj pojawić. Poza tym czuję duży sentyment do tej wody. Pokażę Wam ją zresztą, jeżeli jej nie znacie. Na tej wodzie wiele nocek spędziłem w zeszłym roku i nie tylko. Od wielu lat tu jeżdżę. Ale w tym roku, tak jak powiedziałem, jestem tu pierwszy raz. Pogoda, no na razie ładna, aczkolwiek jutro ma już się troszkę psuć, później ma padać. Będę tutaj 3 nocki, wędeczki będę zarzucał za chwilę. Jedną już mam w wodzie, druga już jest praktycznie gotowa. Zostanie mi jeszcze tylko jedna, no i przygotowanie obozowiska, namiotu, innych pierdół. To zawsze się z tym trochę schodzi. Niczym się nie stresuję. Jestem nad wodą, jest październik, słońce piękne, uśmiech jest, nadzieje są. W tej wodzie pływa kilka ryb, pewnie nawet więcej, które spokojnie mogłyby być moimi życiówkami. Może taką uda mi się trafić, ale nie ma to znaczenia. Z każdej ryby będę się cieszył, ponieważ jest wspaniale. Biorę się do działania. Trzymajcie się, niedługo się widzimy. Wszystko mam już gotowe, jak widzicie namiot stoi. Muszę się zająć teraz na poważnie wędkami, bo na razie muszę się przyznać, zarzuciłem je trochę na pałę. Za chwilkę odmierzę sobie jakąś odległość na tyczkach, żeby trafiać w to samo miejsce i nęcić w miarę punktowo. Jedną wędkę na pewno zasypię bardziej ambitnie, donęcę jakoś grubiej, ale dwie wędeczki raczej same PV-ki z jakimiś pojedynczymi ewentualnie kuleczkami, plus do tego może coś będę dorzucał jeszcze z rury zanętowej. Zresztą dwie wędki zamierzam mieć blisko brzegu. Myślę, że będę tam w stanie dorzucić bez problemu jakąś łychą zanętową.
Biorę się do roboty, chociaż kompletnie nic mi się nie chce, najchętniej położyłbym się i cieszył się tym wspaniałym dniem. No ale jak wiemy, ryby trzeba wypracować, więc trochę pracy przede mną. Z tego co słyszałem, to jest tak sobie. Parę osób złowiło jakieś ryby, ale to głównie wczoraj w nocy. Na razie jest spokojnie, nie słychać żadnych sygnalizatorów, odjazdów. Jest jesień, cieszmy się tą wspaniałą porą roku. Liście jeszcze zielone, ale coraz więcej przybywa tutaj pięknych kolorów. Jest naprawdę wspaniale. Październik w mordę jeża. Jestem cały spocony. Okej, pokażę Wam mój wspaniały temat do nęcenia. Nie wiem, czy będzie dobrze widać. Jest to pięknie oblepione. Dodałem tutaj trochę wody. Mam tu dużo olejów, które będą pracować, podnosić mi tą całą sypką frakcję, której tu dosypałem. Jest też kilogram kulek, trochę peletu. No nie zamierzam tego naraz wszystkiego wsypać do wody, ale uważam, że jest to dosyć grube nęcenie jak na tą wodę i jak na tą porę roku. Więc zamierzam złamać trochę schemat. Dwie wędki będą z PV-kami rzucane i jakieś tam kuleczki może będą dorzucane z rureczki, więc delikatnie, a jeden zestaw celowo zasypię trochę grubiej i zobaczę, co się lepiej sprawdza. Mam 3 kije, więc muszę trochę pokombinować.
Problem jest taki, że absolutnie nic mi się nie chce. Najchętniej bym sobie usiadł i cieszył się tą wspaniałą pogodą. Za chwilę przyjedzie kolega, przywiezie mi trochę zimnych napojów i będę się czuł jak w lato. Ale to są napoje bezalkoholowe, także nie myślcie, że ja tu będę jakoś ostro tankował. Przyjechałem na ryby, a nie na imprezę. Nęcę, zarzucam zestaw i czekam. Pierwsza nocka za mną. Nie działo się kompletnie nic, ale trzeba przyznać też, że nic kompletnie mi się nie chciało robić. Więc w dniu dzisiejszym muszę zmienić swoje podejście i nastawienie do łowienia. Właśnie przewijam jeden zestaw, pozbywam się zbyt grubego przyponu strzałowego, który skutecznie ogranicza moje możliwości rzutowe. Także jeden zestaw zamierzam posłać w okolice drugiego brzegu. Zobaczymy, co to przyniesie. No za chwilkę będę musiał zmienić też, poprzerzucać sobie zestawy po nocy. No, jest godzina 10, więc świetnie się spało. Nie chciało mi się wstać z ciepłego śpiwora. Chociaż wcale nie jest tak chłodno dzisiaj. No, muszę się wziąć do roboty, bo ryby same się nie zgłoszą. Muszę o nie zawalczyć. Kurczę, wszystko mi się plącze. Do dzieła.
Ty ściągasz mnie chyba. Myślałem, że branie, ale to tylko zaczep. Kolega miał rybkę i zeszło mu w mój zestaw. Dobrze, i tak go miałem przerzucić. Pozbyłem się już przyponu strzałowego, bo był zdecydowanie zbyt gruby, ciężko mi było rzucić daleko. No ale zaraz wszystko się wyprostuje, dostosuje. Plan jest taki, żeby rzucić w okolice drugiego brzegu. Tam wczoraj ta ryba trochę się spławiała, no ale wczoraj była też inna pogoda, świeciło trochę słońce. Dzisiaj jest już pochmurnie. No ale spróbuję, nie mogę trzymać wędek w tym samym miejscu. Szybko złączka. Ostatnio bardzo lubiana przeze mnie bezpieczny klips. Zaślepka, gumeczka. Trochę zaczęło padać, ale mi to nie przeszkadza. Rozstawiłem parasol. Wiatru prawie nie ma, więc jest przyjemnie. No jeszcze jedna wędka do przerzucenia. Przed chwilą wykazałem się niesamowitą siłą, urywając niestety jeden zestaw podczas rzutu. A tak naprawdę miałem chyba przetartą żyłkę. Coś mi tam po prostu strzeliło. No ale musiałem od nowa zmontować zestaw i stracić czas. Biorę się jeszcze za ostatni kijek, przerzucam. No i czekam, no. W taką pogodę co można robić? Taki troszkę dłuższy włos, to jest popek. Ładny, taki truskawkowy, z dodatkiem jeszcze innych jakichś fajnych, pachnących rzeczy. Idę rzucać. O, przestało padać, fajnie.
W myśl zasady, kto gra grubo, wygrać musi, przygotowałem tutaj taką zdrową siateczkę wypełnioną kulkami. Postaram się zarzucić tak, żeby mi to nie pękło. No kurczę, w nocy miałem 3 brania, znaczy tak do godziny 7 rano. Wywaliłem się pięknie biegnąc do wędki, bo jest tu dosyć ślisko, jak spadnie deszcz, a było naprawdę mokro. No i co? Dzisiaj miałem fajną rybkę na kiju, spięła mi się. Na razie nie mam szczęścia, no ale udało mi się zrobić jakieś brania. Cieszę się chociaż i z tego, jest jesień. Wiele do szczęścia mi nie potrzeba, ale przydałoby się chociaż jedną rybkę wyciągnąć.
Jest. Pierwszy wymarzony na tej wyprawie. Ale piękne łuski. Śliczny. Waleczny straszliwie. Hol był naprawdę dosyć długi. Piękny. O! Przepiękny. Nie widać mnie, ale to nieważne. Ważne, że widać piękną rybę. Śliczne łuski. Cudo. Jest naprawdę śliczny. Naprawdę bardzo silny karp, mimo tego, że nie jest zbyt duży. Nie będziemy go nawet ważyć. No i super. Pierwsza rybka zaliczona. Teraz może być już tylko lepiej.
Po raz kolejny udało mi się wyrwać w pracy jeszcze jeden dodatkowy dzień na rybach. I po raz kolejny to się opłaciło. Także jestem przeszczęśliwy i mogę śmiało wracać do swoich przykrych obowiązków. Kolejna udana zasiadka. Co prawda spędziłem tu dosyć sporo nocek, ale tak mniej więcej od połowy wyjazdu dopiero zaczęło mi się chcieć łowić. Wcześniej po prostu odpoczywałem. Nie robiłem prawie nic, żeby złowić karpia. Do tego koledzy ze stanowisk obok, po prawej i po lewej stronie, odcięli mnie od ryby, ponieważ dosyć dużo nęcili i ta ich strategia przyniosła im kilka rybek, tak więc była na pewno dobra. Ja myślałem jeszcze, że woda jest trochę za chłodna i nie chciałem sypać zbyt dużo, ale jest tu dosyć dużo drobnicy, więc trzeba czasami coś sypnąć. No ale teraz jestem sam, nikt mi nie przeszkadza. No i mam wyniki.
I wanna know, wanna see. Can I feel your kryptonite?
Wspaniała pogoda. Dzisiaj jest 26 październik. To jest po prostu niemożliwe i niestety muszę wracać do pracy. Nie mogę już więcej zostać. Udało mi się nagiąć trochę rzeczywistość i pozostać jeszcze jeden dzień dłużej niż planowałem, ale szczęście mnie opuściło i muszę wracać do roboty. Zobaczcie, jak jest wspaniale. Opłacało się jak zwykle zostać. Złowiłem wspaniałą rybę. To moja największa ryba z tej wody. 14 200. Wspaniały, pełnołuski karp. Wypasiony. Widać, że żerował ostro. Woda jeszcze dosyć ciepła. Także nie marnujcie czasu na pierdoły. Wychodźcie z domu, łówcie karpie. Pozdrawiam serdecznie.